Teraz, proszę Państwa, w pytaniu na śniadanie, no, temat ciekawy pewnie dla wszystkich tych, którzy chcieliby mieć w końcu swoje e, mieszkanie. Do tej pory nie mieli takiej możliwości, a pojawia się nowy program i e, nazywa się Pierwsze Klucze.
Katarzyna Iwanowska, autorka bloga Ekonomia od Kuchni. Dzień dobry pani Katarzyno. I Jacek Kusiak, ekspert rynku mieszkaniowego, Stowarzyszenie Mieszkanicznik.
Dzień dobry.
Dzień dobry,
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
witamy serdecznie.
Yy, wtajemniczcie widzów i nas yy, w ten program. Na czym on dokładnie polega?
Program, zacznijmy od tego, że jeszcze nie jest zatwierdzonym programem, tak? To jest dopiero propozycja, ja wiem, tylko no, też bądźmy świadomi, że to nie jest tak, że od jutra idziemy, składamy wnioski i tak dalej.
Ale my lubimy tak szybko o tym mówić. Mhm. Mhm.
On jeszcze musi przejść całą drogę legislacyjną, więc jego forma też się może trochę zmienić.
Ale możliwe, że jeszcze w tym roku wej- wejdzie to w życie.
To, co się ciekawego, tak, znaczy mówi się, że w tym roku, od w drugiej
W drugiej połowie.
Tak.
połowie roku, roku powinno wejść w życie, więc czekamy na projekt i czekamy na całą ścieżkę legislacyjną. To, co jest ciekawe w tym programie i zupełnie inne w stosunku do poprzednich różnych form tego programu, to jest to, że będzie on dotyczył głównie mieszkań właśnie z rynku wtórnego, z pierwotnego nie będziemy mogli kupić, czyli od dewelopera nie weźmiemy mieszkania, dlatego że jest tam wpisany wymóg, że osoba, od której my kupimy to mieszkanie, ona musi mieć je, być właścicielem przynajmniej trzy lata.
Wtórnego.
Żeby
Ale,
Czyli tak, do tej pory
uciąć spekulacje potencjalne, tak?
Tak, tak.
a,
było tak, do tej pory było tak, że to jeśli jakiekolwiek, kiedykolwiek były programy, to my musieliśmy przytrzymać to mieszkanie.
Nieruchomości. Mhm.
A tu jest wymóg, że osoba, od której będziemy kupować, to musi przynajmniej trzy lata to mieszkanie mieć.
ale wiemy dokładnie, że były takie sytuacje, że ludzie kupowali mieszkania pod wynajem albo w ogóle stoją te mieszkania już pięć lat.
Tak.
Czy będzie można z tego skorzystać? No bo przecież mieszkanie miało właściciela przez pięć czy przez trzy lata. Nikt tam nigdy nie mieszkał i jest to niby rynek wtórny, a jednak pierwotny.
Tak. Będzie. Nie, rynek wtórny jest zdefiniowany przez to, czy kupujemy od dewelopera, czy kupujemy już od jakiejś osoby prywatnej, firmy prywatnej, nieprofesjonalnego, deweloperskiego podmiotu gdzieś tam gospodarczego. Więc jeśli ja kupiłam mieszkanie, nic nie wykończyłam, nie wynajmowałam, ono tak stało, bo chciałam sobie zarobić na wartości tego mieszkania.
Mhm. Na samej różnicy cen, tak, wzrost cen.
Tak, i teraz to mieszkanie ma więcej niż trzy lata i teraz wprowadzę je na rynek, to tak będzie można kupić ode mnie takie mieszkanie.
Mhm. Panie Jacku, to jest jeden z wymogów.
No właśnie.
Jakie są jeszcze inne wymogi? Bo to nie każdy będzie mógł skorzystać i są też progi, jeżeli chodzi o kwoty.
Tak, rzeczywiście jakby mówimy tylko o rynku wtórnym. Mówimy również o cenach za metr kwadratowy dziesięć tysięcy w niektórych miejscowościach do jedenastu tysięcy, więc jak jesteśmy w Warszawie, to możemy sobie wyobrazić.
To życzymy powodzenia w szukaniu takiego
Tak, tak.
Tam jest
Wrocław, Poznań,
mieszkania.
gwiazdka.
Gdańsk, Kraków, Warszawa, pięć miast, tak?
Tak, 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 tak,
Tak, ta, ale tam jest
To jedenaście tysięcy.
dokładnie.
gwiazdka taka, która się pojawiła w prezentacji, że miasta i gminy będą mogły samodzielnie zdecydować o tej kwocie.
Czyli będzie można podnieść w przypadku na przykład Warszawy.
Czyli będzie można podnieść.
Czyli to jest kwota.
Ale widzimy, że mimo wszystko limit jest tak naprawdę, który jest taki dosyć ekstremalny.
To dobry znak.
Jak patrzymy na te limity, to raczej te ceny mamy dużo, dużo wyższe. Tam kolejny jest...
Nie w przypadku każdego miasta, prawda? No w przypadku Łodzi chyba nie.
Tak, tak, tak. Kolejny limit jest taki, że w ciągu kwartału tam Ma być przydzielone dziesięć tysięcy umów. To też jest tego typu sytuacja. No i oczywiście te osoby, które kupują, to jest dla nich pierwsze jakby mieszkanie, więc to też jest również pewien limit, jeżeli chodzi o kupowanie.
Mhm. A czemu taka
Czyli nie możemy mieć dwóch, trzech mieszkań i nabyć takiego mieszkania.
Niestety nie. To musi być pierwsze
Pierwsze mieszkanie.
Pierwsze.
mieszkanie, tak. Dlatego ten, ten program jest dla ludzi młodych, którzy chcą kupić rzeczywiście pierwsze mieszkanie i mają problem z tym, żeby je po prostu nabyć.
a, a ta reglamentacja, że dziesięć tysięcy umów na e, kwartał, to właściwie po co?
Kwartał.
Bo <laughs> tutaj trochę przypomina system kupowania na kartki.
Żeby trochę ograniczyć rzeczywiście ten popyt, żeby nie było tak, że po prostu będzie zaraz taki hura optymizm, nagle nakręcą nam się ceny w niektórych miejscowościach i będzie bardzo dużo, no bo wiadomo, jak jest pieniądz na rynku, to nakręca ceny, więc jest sytuacja taka, że jakby było za dużo możliwości wzięcia tych kredytów i nie byłoby limitów, no to wtedy moglibyśmy spotkać
Okej.
Mhm.
się z czymś takim, że w małych miejscowościach, gdzie nie ma tych jeszcze, nie dotykamy do tych limitów cenowych dziesięć tysięcy jedenaście, właściciele, którzy mają nieruchomości, mogliby podnosić ceny, kredyt by napędził to wszystko i de facto mielibyśmy tam nawet wzrost cen.
Tak sobie myślę, słuchajcie, żeby teraz szybko przeprowadzać remont, bo tu może być pewien problem, bo mogą wzrosnąć ceny remontów, wykończeń mieszkania, mieszkań, prawda?
To na pewno, dlatego za każdym razem jak no, pojawia się ruch na rynku, pojawia się
Tu jest niebezpieczeństwo. Pieniądz na rynku, no tak jak powiedzieliśmy.
Tak, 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 tak.
pieniądz, pojawia się ruch na rynku, to najczęściej jest tak, że te mieszkania trzeba wyremontować albo,
Mamy rynek wtórny, więc też
No tak, ale czy
e, tak, albo
wykończyć.
tutaj nie mamy popierania flipowania?
wykończyć i
Tak, zgadza się. Jest to jakby całkowicie, całkowicie wycięte, aczkolwiek Polak,
Wycięte, tak?
wycięte.
Polak jest w stanie różne rzeczy zrobić, także tak to, tak to wygląda. I myślę, że jak jeszcze będziemy obserwowali ten program, to tam pojawią się różnego rodzaju możliwości i myślę, że fliperzy też znajdą
Znaczy,
Ale to jest właśnie ten czas, o którym pani mówiła, kiedy można jeszcze podrasować to wszystko
sposób.
czy fliperzy nie skorzystają, bo jest chociażby to, że jedno, znaczy no, pierwsze mieszkanie, tak?
i
No umówmy się, że dla fliperów nie jest to, czy nie będzie to pierwsze mieszkanie. Po drugie, fliperzy bardzo często kupują no, albo mieszkania właśnie w jakichś kiepskich stanach, wykańczają i wtedy zyskują, sprzedają drożej, albo mieszkania tak zwane pakietowe, deweloperskie, gdzie dostają dużą zniżkę ze względu na to, że dużo mieszkań kupują, wtedy je wykańczają, wprowadzają na rynek.
mhm, sprzedają drożej. Chcę pierwsze mieszkanie, ale na koncie mam parę dobrych milionów. Czy mogę skorzystać z, z tego?
O, gratulacje.
Jeżeli to jest, jeżeli to jest pierwsze...
No, no nie, hipo, nie, no ja mam mieszkanie, więc wiadomo, że to mówię hipotetycznie.
Nie, ciągle, ciągle jesteś młody.
Czy jest jakiś próg finansowy? O to mi chodzi.
No jeżeli pan ma miliony, to pan nie potrzebuje tego projektu tak naprawdę, także tak to wygląda.
Tak.
Można kupić bezpośrednio i
Na
Nie, no ale jak
bez...
stronach
można skorzystać?
Ale z...
ministerstwa, na
No okay. Tak.
A widzimy, że jednak jest kryterium dochodowe.
stronach, na, na stronach gov jest, na, jest
Jest, tak?
Tak.
napisane, że będzie próg dochodowy wprowadzony, natomiast on na dzień dzisiejszy nie został też zdefiniowany, jaki e, po prostu ma być.
To mniej więcej jest on określony, bo dla jednej osoby to jest sześć i pół tysiąca
Jest zdefiniowany.
Tak.
netto, dla rodziny trzyosobowej jest chyba tam jedenaście tysięcy z jakimś tam małym haczykiem.
Tak, mamy na grafice wtedy, w tej chwili.
Więc tak to wygląda.
piętnaście tysięcy pięćset dla pięcioosobowego gospodarstwa domowego.
Dla pięcioosobowej dokładnie, zgadza się. Także są takie progi, ale myślę, że one będą nadal w jakiś sposób konsultowane jeszcze.
Znaczy, tak. Nie należy się do nich przywiązywać, bo to zawsze wiemy z
Tak.
Znaczy na razie do niczego się nie przywiązujemy, tylko tak sobie
doświadczeń, <laughs> że z legislacji potem wychodzą inne kwoty.
notkujemy.
No jeszcze mamy trochę czasu na to, żeby dopracować te wszystkie kryteria.
Tak.
Proszę powiedzieć, czy Ten rynek pierwotny i deweloperzy dostaną w kość.
Oni już dostali. <laughs> Znaczy to jest tak, że znaczy no,
Ale wcześniej trochę zyskali.
Tak.
oni w ogóle zyskują, bo to jest branża z jedną z największych marży, zresztą przy tym programie ma,
Myślę, że tak.
Znaczy ceny mieszkań w tej chwili w Warszawie poszybowały tak bardzo, że jest to
jest.
Na przedmieściach to jest grubo ponad jedenaście tysięcy złotych.
już chyba poza granicą.
Jest raport N B P U o cenach grudniowych już właśnie kilka dni temu wyszedł i wreszcie w tym raporcie po raz pierwszy od dawien dawna widzimy ruchy cenowe w dół nawet na rynku warszawskim, czyli widać, że te ceny stopniowo zaczynają gdzieś tam ruszać i spadać.
Mhm.
Oczywiście jak pojawiają się programy i pieniądze na rynku wtórnym, no to automatycznie to powoduje, że będzie mniejsze zainteresowanie rynkiem pierwotnym, to znaczy, no bo ci ludzie z programu nie mogą iść na rynek pierwotny.
Mhm.
Druga rzecz, która się wtedy często pojawia, jest taka, że ktoś kupił na rynku wtórnym, kupił mieszkanie ze znajomych, tak? Kupił mieszkanie taniej, zrobił remont, wyremontował to mieszkanie i ten taki próg, jak ja to mówię, trudu nieosiągalności tych rzeczy, których my się boimy, że rynek wtórny to są mieszkania z ruiny i tak dalej, zostaje przekroczony, bo jak mój znajomy to zrobił, to ja też to mo- mogę. I to się pojawiają takie zmiany też behawioralne, które według mnie też spowodują, że właśnie w ogóle zobaczymy większe zainteresowanie ludzi na rynku wtórnym, że zaczną jednak patrzeć na te mieszkania, że jak mam kupić, to jednak zobaczę może, co jest na tym rynku wtórnym, a nie tylko będę iść w ten rynek pierwotny.
Ale trzeba przyznać, że rzeczywiście, tak jak rozmawialiśmy, te wszystkie programy, które są takie kredytowe, one napędzają jednak ceny tak naprawdę i to jest nie do końca dobre, bo już mamy kilka historii z poprzednich lat, te wszystkie programy związane z kredytami,
Tak.
Mhm.
dawanie trochę taniego pieniądza powoduje jednak wzrost. Natomiast widać, że ktoś tu się zastanowił trochę nad tym, żeby ten rynek deweloperski, deweloperski delikatnie przyhamować i być może uruchomić ten rynek wtórny tak naprawdę,
I cały czas się zastanawia.
No i też ten kryterium dochodowe, tak, żeby właśnie on trafił do ludzi, którzy faktycznie nie mogą sobie pozwolić na
także tak to wygląda. Więc zobaczymy.
A nie tak, że,
mieszkanie ze względu na brak zdolności kredytowej.
a nie, że ktoś kupuje trzydzieści mieszkań w jednym bloku, a później ma po prostu tak.
Tak, tak. Więc ja to się zgodzę, bo ja
gigantyczny zysk i stąd się biorą
Całemu projektowi
jestem też przeciwniczką takich
milionerzy.
będziemy...
programów dopłat, bo generalnie jeśli my kupujemy mieszkania i tych mieszkań gromadzimy Bóg wie ile, to to nie dość, że powoduje wzrost cen tak naprawdę, ale to są dla mnie pieniądze niewykorzystane produktywnie, bo one nie trafiają w gospodarkę. One nie powodują, że gospodarka poza remontami i sektorem gdzieś tam budowlanym, e, tak, bierze się i kręci.
Mhm. No tutaj się na pewno nakręci, tak.
Nie, pro, nie, takiego produktywnego P K B nie ma.
No będziemy obserwować.
Ale ten sektor remontowy też jest duży. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Będziemy się przyglądać temu projektowi. To jeszcze oczywiście są konsultacje w drugiej połowie tego roku.
Dziękujemy.
Być może ten program pojawi się na rynku.
Katarzyna Iwanowska i Jacek Kusiak byli razem z nami.
A my teraz szybko na wyścigi psów.